Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku FIFA 22 Ultimate Team. Dzisiaj kończymy FUT Champions, a mój bilans to 15-3. I muszę wam szczerze powiedzieć, że to jest jedne z najtrudniejszych FUT Champions, jakie grałem. Składy, na jakie trafiam, poziom, jaki jest w tych meczach, jest naprawdę niesamowity. No myślałem szczerze, że w tym tygodniu nie będzie 16-4. No ale tak naprawdę w sumie to dalej może nie będzie tego 16-4, bo mam 15-3. Wychodzimy takim oto zespołem, ale jeszcze zanim ten meczyk, otwórzmy sobie nagrody za Squad Battles. Mamy nagrody, nawet nie wiem, jaka ranka. Okej, Gold 1, także całkiem spoko. Ej, fajne paczki, 8 koła monet. Zobaczymy, może akurat uda się coś trafić. Widziałem, że w paczkach są motmy, no także zobaczymy, no zobaczymy. Może akurat jakby się jednego udało trafić, to by była fajna kasa z Quicksellu, także mieszana paczka piłkarzy Prime. Zobaczmy, 6 rzadkich, no i czy coś będzie ciekawego, czy będzie walkout ekrany, uwaga, uwaga, uwaga! No nic z tych rzeczy. Dobra, paczka piłkarzy Electrum Prime. Znowu 6 rzadkich i czy coś tutaj wpadnie? Jezu, no co to są za paczki? Kurde, no nawet ekranów mi nie dali jeszcze. W paczce nie, no taka, nie, no cienizna, cienizna totalnie. Także zobaczmy, duża złota paczka premium. Czy coś tu wpadnie? No i zobaczmy i uwaga, ekrany. Jest, jest, jest! Motm! Jaki Holender? LS? Nie wiem, nie wiem, PSV, a Gakpo, okej, czyli raczej Quixel to będzie, ale jest, 15 tysięcy chyba myślę, że będzie. I uwaga, ile taki, a 10 tysięcy za Quixel, o Jezus. Dobra, to może go na razie zostawię, może do jakichś wyzwań będzie, kto wie, kto wie, kto wie. No dobra, to dwa mecze do końca, bilans 15-3, ugrajmy te 16 winów, jeżeli się uda, to będzie naprawdę fajnie. No dobra, a więc zobaczmy składzik rywala, czy to będzie trudne spotkanie, o kurde, jest Mbappe, czyli już będzie trudne, no Varane i ten Tchouaméni, pierwszy raz będę grał na niego. Tak w ogóle, oprócz tego, że cholernie trudne FUT Champions, to jeszcze nikt mi wina nie oddał, także no jest to niespotykane, bo zazwyczaj w każdym FUT Champions dostawałem gdzieś jednego wina, także no troszeczkę szkoda, nie ma tego ułatwienia. Wygrajmy ten meczek, dobądźmy 16-4 i jesteśmy w domu. Dobrze, do Hakimiego, Hakimi już atakuje skrzydełkiem, dobra. Kurde, dobry ten typ, widać, już ogarnia obronę. I Paqueta, Neymar, Neymarito, Neymarito coś próbuje, wyszedł, dobrze, brawo Hakimi. Ale lecimy teraz, Hakimi, ale to jest Delaney, on jest dobry, ja wiem, że on jest dobry. Niestety ja to wiem i nie będziemy tam grać. I... Bale, Bale, dawaj! Nie, nie, ale obok bramki, kurde, ale fajna akcja wyszła w sumie. Saliba, Saliba podał do Hakimiego, kurde, nie udało się odebrać piłki. Ale ładny zwód i to jak przyspieszył, no ej, ale Spinazzola, dobrze, dobrze, dobrze Maldini. No nie będzie łatwo, nie będzie łatwo, ale mam nadzieję, że uda się to wygrać mimo wszystko. Dobrze Goretzka, ale jeszcze nie, niestety nie do końca. No i Mbappé, Modric, Modric, pięknie, Modric, nie no, świetnie, klasa, dobrze. Okej, Neymar z daleka i Van der Sar w prime, no to też, Van der Sar w prime to nie będzie łatwy bramkarz do przejścia niestety. Także nie ma co na wariata iść.
Okej, Bale i gol! Jest! Gareth Bale! Myślałem, że to Van der Sar wyjął. Brawo! 1-0 Gareth Bale. Ważny mecz, ważny gol, brawo. Gelson Martins na skrzydełku i do oczywiście Mbappé, ale Maldini nie daje się kręcić młodemu Francuzowi. Pokazuje starą szkołę. Pięknie. Aj, Bale prawie, ale jeszcze masz to. Ej, silny jest ten Bale, w ogóle strasznie silny jest ten chłop, naprawdę. No on Tchouameniego, jak Tchouameni go nie potrafi przepchnąć, to no można powiedzieć, że to jest naprawdę silny chłop. I dobrze, Hakimi, pięknie do Neymara, Neymar! Neymar się zabawił, Neymar, ale nie, no ten skurczybyk łysy, naprawdę ciężko go przejść. Dobrze, oj, niedobrze jednak, myślałem, że Maldini ma to. Jednak tego nie ma Maldini, Hakimi pięknie, Jezu, ale go gaszę na razie. Na razie go gościa tak gaszę, mam nadzieję, że do końca meczu tak będzie. I pięknie, o nie, mogłem górą chyba, mogłem górą, może to by wtedy przeszło. Dawaj Modric, piękna piła do Neymara. Do Neymara, czy to będzie Neymar, czy Varane i rożny. Okej, Varane nie dał rady, całe szczęście. No i zobaczmy, czy Neymar to dobrze dorzuci. Neymar, Maldini! Dobra, łupnij, Vinicius daleka! Jezus, Jezus, czemu to nie weszło? Jeszcze Maldini z główki, niestety, rożny. A, okej, to całkiem spoko wyszło. Ale jakby to Vini strzelił, ja pierdzielę. Gorecka, no nie, ale dawaj Zyle, nie, nie do tyłu. Dobrze, w kleszcze wzięty, pięknie. Kurde, na razie w ogóle to Bale bardziej bierze z przodu ciężar gry, ale tutaj prawie Johan jednak go przejął, no ale z mizernym skutkiem na razie to wszystko wygląda. I Maldini. Nie no, klasa, jego odbiory to jest poezja, naprawdę, jego odbiory to jest poezja, jego się nie da przejść czasami. Oj, Paqueta. Kurde, ten Paqueta jest strasznie duży, ma 5 gwiazdek sztuczek, a do tego jest zwinny, no naprawdę, niesamowity gracz. Aż żałuję, że go nie zrobiłem. Dobra, tutaj Neymar coś próbuje poświrować z powietrzem. I Benek, dobrze, Spinazzola, jeszcze kontra, jeszcze jakby poszła. Okej. Dawaj Bale, czemu nie mogę na Bale'a przełączyć? Kurde, no i dobra. Mamy pierwszą połowę 1-0. Trudny mecz, naprawdę trudny mecz, dlatego mam nadzieję, że uda się go wygrać, bo no nie powiem, jest trochę pot w tym meczu. Jeżeli chodzi o statystyki, o kurde, to jest dominacja, nie spodziewałem się, gościu nie oddał strzału w ogóle. Dobra, druga połowa się zaczyna, zobaczmy, piękny odbiór Modricia, Modric już leci. Do Johana, Johan. Kurde, gościu ma mega nisko zespół postawiony i przez to jest ciężko tą piłkę zagrać jakoś sensownie w pole karne. Trzeba naprawdę się napocić, żeby jakąś fajną akcję tutaj stworzyć, bo gościu, no mówię, naprawdę nisko stoi w tej obronie. Okej, ale teraz udało się dobrze i szybko piłkę przejąć. No i dobra. Dobrze to udało się wycofać. Dobra, zobaczmy, rzut rożny. Dawaj Maldini, pokaż. Główka, główka, Maldini, dawaj!
Jest! Maldini gol! 2-0! Pięknie, pięknie, pięknie! Super! Mamy to, mamy to! Rage Quit? Jest! 16-3 mamy! Także 17-3 walczymy. Oczywiście, jeżeli będę wygrywał, to oddam gościowi wina, ale jest! 16-4! Szczerze mówiąc, nie sądziłem, że gościu wyjdzie, aczkolwiek, jak widzicie, dalej była 52 minuta, gościu dalej strzału nie oddał. No kurde, pięknie, mamy to. Znowu 16-4, a w tym Team of the Week jest Robert Lewandowski. Dobra, to zagrajmy kolejny meczyk, no zobaczmy, to spocone FUT Champions. Muszę przedłużać, muszę przedłużać, bo jeszcze nie ma 19. Ja chcę po 19 te paczuszki otworzyć. Także zobaczmy składzik rywala. Co tutaj mamy? Okej, okej, znowu Tchouaméni. Ciekawy, ciekawy zespół, muszę przyznać, że naprawdę ciekawy. Dobra, mecz się rozpoczął, zobaczmy, co ten kolega potrafi. Meczyk na poziomie, no, 17 winów, walka o 17 winów i gol, wow, szybko, szybko strzelił mi gola. Druga minuta już bramka, wow, naprawdę nieźle. I Johan, czy on do tego dojdzie? Nie doszedł, nie doszedł. Aj, prawie, prawie jednak prawie. Jednak czasami walka do końca popłaca i Bale, Bale, ale podanie od Viniciusa i przełamało ręce Mendiego, brawo, 1-1, już się przypomina ten finał z Liverpoolem, kiedy Karius wpuścił taką bramę Bale'a. <laughs> Ej, ale ta piła od Viniciusa była naprawdę fajna i podobała mi się strasznie walka Bale'a, bo no przyszedł Van Dijk'a, trochę go, czy go przepchał, bardziej go przetrzymał. No i dobra, Gorecka, Gorecka, no i Johan. Johan, zabawmy się. Uuuu, Johan, ale brameczka, ale brameczka, wszedłem z piłką do bramki, wow, wow, wow. 18:53 na zegarze, także no jeżeli gościu w 7 minut nie zrage quituje, no to ja mu oddam wina oczywiście, ale jest całkiem duża szansa, że da tego rage quita jednak. Leo Messi, Leo Messi, czemu on tak zrobił to? Jezus, ale co mu się stało? Boże, co się Wow, o co tu chodziło? To nie był spalony. Johan, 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 Johan! I pięknie, mamy 3-1. Ładnie, Johan, ładnie, naprawdę to było ładne. Modric, Modric, Modric wjeżdża, wjeżdża, po prostu Modric wjeżdża. I z faulem Konate był, widać, to było mocno. Czy to jest Rage Quit? Uwaga, Rage Quit. Kurde, chciałem mu oddać wina, chciałem mu oddać wina, naprawdę, no <laughs> 18:54. Także no trzeba będzie troszeczkę poczekać na kontencik. No i fajnie, ej, 17-3 bilans w takim trudnym FUT Champions naprawdę napawa mnie optymizmem, żeby zdobyć bilans 18-2 w przyszłym tygodniu może. Ej, ale w sumie to możemy otworzyć nagrody. Mamy 70 tysięcy chyba, tak, kilka pików, no jakby lewy wleciał, to by był idealny fodder tak naprawdę. Ranga trzecia, nagrody piękne, dwie paki za 50k, paka Ultimate, dwie paczki z Team of the Week, no i ileś tam coinsów. Zanim otworzymy te piki, zapraszam Was na Discorda. Wprowadziliśmy teraz kanał ocenianie składów, możecie wysłać swój składzik i będziemy go oceniać w skali od 1 do 5. Jeżeli coś będzie nie tak z nim, to możecie wysłać składzik na wasze składy i wtedy Wam pomożemy ze zmianami. Oprócz tego tworzymy naprawdę fajną społeczność, więc fajnie by było, jakbyś stał się jej częścią. Zapraszam Was na Discorda, link W opisie. A tymczasem zobaczmy, co to będą za piki. Czy będzie Robert Lewandowski albo Harry Kane, czy będzie któryś z nich, uwaga, 8-5, 8-6, okej, 8-6 i to super. Mi już się podoba, bo karta pod przepałkę jest, także kolejny pik, zobaczmy, czy może tutaj Robert albo ktoś taki, uwaga, czy będzie coś lepszego, Lafont, okej! 8-6 Lafont to jest super traf. Aczkolwiek w moim przypadku, kiedy mam Donnarummę, to raczej tylko fodderek. Dwa kapitalne piki. Czy pójdziemy krok wyżej, czy krok niżej? Zobaczmy, co teraz wpadnie w piku i uwaga. Uwaga, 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 okej, 8-6 i to także biorę Bremera, bo no nie będę brał duplikatu, nie? Uważam te piki za całkiem spoko, szczerze mówiąc. Możemy też sobie otworzyć paczki z Team of the Week, także tu też jest szansa na Roberta Lewandowskiego, ale najpierw zróbmy sobie wróżbę, czyli paka za 7,5K. Zobaczmy, co tutaj wpadnie. Czy w paczce 7,5K będzie coś fajnego? No, nie tym razem. No to zobaczmy, paczka z Team of the Week. Czy tutaj się pojawi Robert albo Harry Kane? Byłoby naprawdę fajnie. Uwaga, dobre flary. Francja, nie wiem. Lafont! O kurde! On jest na pewno coś warty. Stawiałbym szczerze 30 tysięcy. 30 tysięcy tego bramkarza, jeszcze Günther i ten gościu. Także Lafont ile kosztuje? 30, no 25. I tak uważam to za win. Także jeszcze jedna paczka przed nami i zobaczmy. Paczka z Team of the Week, kolejna. Czy coś tu będzie? I uwaga, uwaga, dobre, dobre flary. Okej, i to, tak, i to, 8-6, ej. Szczerze mówiąc, świetne nagrody. Moim zdaniem naprawdę kozackie te paczki były. To jeszcze mamy dwie 8 czwórki, wow, naprawdę dobrze. Godzina 19 wybiła, także zobaczmy, co takiego mamy po prostu w SBC. Także zobaczmy, zakładka live i zaczynamy. Okej, wyszedł ten Cyprien. O kurde, ej, fajnie wygląda jak na kartę. Ej, fajnie wygląda, ciekawe jakie ma wymagania. Kurczę, 80 plus serię z tego, z francuskiej. Okej, 83, czyli tak jak każda karta, ale wygląda naprawdę fajnie. Okej, znowu mamy srebrną gwiazdę. A nie, to było chyba, dobra, także nieważne, to było. Czy coś jeszcze wyszło ciekawego? Chyba nic tutaj nie ma. Oj, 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 chyba nic tutaj nie ma. Uuu, paczka z ikoną Prime wyszła. 8, 4, 8, 6, 8, 7. 220 łapek w górę i w tym tygodniu pojawi się paczuszka z ikoną Prime. Kurczę, fajna paczka, nie ma tak dużych wymagań, także można zaryzykować. Dobra, zobaczmy jeszcze ikony, czy wyszedł ten... Okej, jest Marcel Desailly. O kurde, fajna karta, też fajna karta. Zobaczmy wymagania, okej, 8, 3, 8, 4, 8, 5, 8, 6, 8, 7. Oj, to jest też obrońca warty zastanowienia się, bo on jest naprawdę dobrym. Jest naprawdę dobrym obrońcą. Wyszedł też Lothar Matthäus, którego myślałem, że może zrobię. Ok, 8, 2, 8, 5, 8, 6, 8, 5, 8, 6, 8, 7 i 8, 8. No powiem wam, że troszeczkę dużo. Kurczę, chyba jednak najprawdopodobniej ta paczka z ikoną Prime mnie najbardziej kusi, także raczej ją sobie zrobimy. Tak jak czekałem na tą 19, zrobiłem też jedną rozbudowę 8-1, dwóch piłkarzy 8-1+, także zobaczmy, jak z nich dropi. Oczywiście resztę sobie zrobimy na następny odcineczek, okej.
Dropi doskonale widzę. O, jeszcze lepiej, dwa duplikaty, no po prostu wybornie. Jeszcze niewymienne pewnie dwa. Tak jest, no to Quixel, fajnie, fajnie, fajnie. No dobra, to zobaczmy, paka za 50k pierwsza. Fajnie by było, jakby był jeszcze jeden man of the match. Czy to się uda? Uwaga, czy to się uda? Ekraniki tylko. Okej, Anglik, prawy obrońca. Trippier, okej, myślałem, że Walker, Trippier też może być. O, jest! I to jeszcze inform. Ej, dobrze, fajnie, mamy Motma, kolejnego słabego, ale jest Motm, fajnie. No dobra, kolejna paczka za 50k. Może w tej paczuszce będzie coś dobrego, jakiś walkout. Dobra, fajnie, fajnie, fajnie upluty. Okej, o, jak znowu inform, także całkiem spoko. Dobra, to już damy na Quixel sobie. 11 koła zawsze w kieszeni będzie. No i paczka Ultimate, fajnie by było, jakby z niej coś wpadło. Ale czy wpadnie, czy będzie jakiś fajny walkoucik, czy jednak skończymy na braku ekranów. Uwaga, uwaga, dobry! Nie, dobra, nie, nie, dobry. Busquets? Nie, Parejo. <laughs> Świetnie. W jednym z poprzednich odcinków mówiłem, że raczej szybciej trafię tego Busquetsa niż Parejo, no to następny odcinek mnie zweryfikował i trafiłem <laughs> Parejo. Także świetnie, świetnie. O, jeszcze Castells. Ej, spoko paczka w takim razie. A więc ja dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że łapeczka w górę zostawiona, subik zostawiony. No i mam nadzieję, że będziecie czekać na paczuszkę z ikoną Prime, bo ja już szczerze mówiąc liczę na małe odkucie po tym Ianie Rushu. Także jeszcze raz dziękuję wam za oglądanie, wbijajcie na Discorda i do zobaczenia. Siema.